Kierowcy będą mieli tylko tam warunki, gdzie nie będzie padać.
Cześć, przegląd u rodziców.
Biometr korzystny, ciach, ciach na sam koniec najbliższych dni.
Tak akwarium się prezentuje.
Proszę zobaczyć, będzie się utrzymywać konstans, ładna pogoda z jakimiś tam delikatnymi mrzawkami. Rano w smogu było nie najlepiej.
Powiem
Tak to wygląda teraz, tyle w tej prognozie.
wam, ojciec wyciągnął to akwarium, nie ma glonów. Odpowiednio dużo musiał dawać karbo. Zobaczcie na żabienicę. Zero glona. Ja u siebie mam więcej glona niż tu. Nie ma, w ogóle nie ma glonu tutaj. Ja jestem zdumiony, naprawdę, elegancko. Tutaj kolejna żabienica. No tu trochę stary liść po prostu widać jeszcze to jest. Ale młode liście, zobaczcie, zero glonów.
Kuchni, łazienki, a może garderoby? W Obi cały remont zrobisz w dobrych, niskich cenach.
Dobrze jest, naprawdę. Jeszcze tak dobrze tu nie było.
Łazienka dopasowana do twoich potrzeb, czy garderoba?
Tu jedynie trochę tego, gdzieś zauważyłem, jest ten glon, widzicie? Ten włosowaty taki, to co ja mam pod oknem. Chyba to to samo będzie. Widocznie ten glon lubi Henka, bo przecież ja tam miałem Henka i ten glon właśnie. Czy to jest samica? Fajnie by było, jakby to się okazała samica. Patrzcie, ma wąski, ale nie za długie. Ale ma. Nie wiem, może to będzie samiec. Szkoda by było, bo patrzcie. Tu mam, kurczę. Tu mam samca takiego stuprocentowego, a tam to myślałem, że byłaby parka. Teraz sobie pooglądamy ryby, jak się wybarwiają. Samica świetna, tylko mały ogonek, no. Ta już ma większy, też fajna jest. Tu samiec, samczyk, tu taki biały, tutaj błękitne. Ten fajny, co? Teraz to ten? Nie, to nie ten. Ten jest garbaty, słuchajcie. Ten jest garbaty, a jest taki w kwiecie wieku. Gdzieś się skurczybyczek schował. Nie widzę go. Szkoda. A zobaczcie, tutaj ten mały ten zmieniak jak już urósł. Ciekawe, czy to będzie samiec. Na razie to samica wygląda. I jeszcze jeden mniejszy jest. Taka ciekawostka, czyli jednak ten samczyk musiał strzelić.
Co prawda ona takie dwie rybki, tylko tak śmiesznie. I to widać, że to dwa mioty, bo ten drugi jest dużo mniejszy ryb. I ciężko mi go znaleźć, ale go dzisiaj widziałem, także pływa. O, jest ten ładny. Patrzcie, tygrysi. O, skurczybyk, fajny. Mi się on podoba. No ale to jest taki już typ. Jak na przykład sypnie samica po takim, to będą wszystkie takie. A to też nie o to chodzi, żeby wszystkie jednakowe. Przynajmniej mi o to nie chodzi. Bo widziałem zbiorniki, gdzie mają tylko takie i to jest po prostu w takim zbiorniku to jest przeciętny ryb, nie? Skoro wszystkie są takie same. No to fajna samica. Tylko szkoda, że tylko na górze ma taki długi ogon, a na dole już nie. Jakby tak po całości to by... Kiedyś takie miałem niebieskie. Na samym początku, jak się zacząłem bawić. Dałem tutaj w tamtym tygodniu pałeczki nawozowe. Jakichś takich kwiatków. Zwykłych kwiatków kwitnących. Te pałeczki takie czerwone były. I zobaczcie, że tu było jałowo w tym podłożu. Już lotos tygrysi młode liście ma piękne, nie dziurawe. To są stare liście, jeszcze nie oberwałem ich. No. Z polinezjami ten kłopot mam, że same samice, tu też trzy samice pływają.
Lawina w Karkonoszach trwa, akcja ratowników górskich minęła 15.
Jakoś samice mi się rodzą same, no niestety.
Bartosz Kwiatek, to jest w rytmie dnia.
No. Tu ten samiec teraz ma cztery samice.
Lawina zeszła w Karkonoszach w Białym Jarze.
Zobaczcie.
Tam w tej chwili trwa przeszukiwanie lawiny Skra.
Tu jedna. Już się zaczyna interesować ją.
Informujmy o tym Karkonoski Park Narodowy.
Już nie jest samotny.
Zaangażowani są ratownicy polscy z grupy Karkonoskiej Watry, jak również z czeskiej polskiej służby.
O, tutaj pokazał nosa. Samiec, glonojad. No to wiem, że jest kurczę samiec, a tamta?
Czarny szlak przez Biały Jar został zamknięty do Na tę chwilę, to możemy mówić na szczęście, nie ma informacji o osobach ofiarowanych, ale ratownicy muszą dokładnie przeszukać to lawinisko i ratownicy w związku z warunkami panującymi w Karkonoszach przestrzegają przed wyjściem z gór.
Jakbyście mogli, jak ktoś wie, jak uważacie, czy tamto to jest samica? No bo to jest samiec, co nie? A tamto, czy to może być samica? No to jest pytanie. No ładnie zarasta to akwarium.
W Karkonoszach obecnie mamy lawinową burzę.
No tu fajna samiczka. Ładna. Taki to nawet nie mam u siebie w bloku.
Niestety liczba ofiar śmiertelnych rośnie z godziny na godzinę.
<clears throat>
Już ponad 26 tysięcy ofiar śmiertelnych tragicznego trzęsienia ziemi w Turcji i w Syrii.
Chyba jednego takiego sobie od rodziców wezmę, bo tutaj chyba trzy takie pływa.
Zniszczonych zostało tysiące budynków, a my teraz chcemy Państwu pokazać efekt przesunięcia się skorupy ziemskiej.
O, tu następny.
To są gigantyczne
O, pociąg.
które powstają, Jeden z nich z prowincji Hatay ma 30 metrów głębokości i 200 metrów szerokości.
Dobra. Tu druga samiczka. Też jest nią zainteresowany.
Mogą Państwo obserwować to właśnie teraz na naszej antenie i to są też dramatyczne skutki tego trzęsienia ziemi, efekt przesunięcia się skorupy ziemskiej.
O, proszę bardzo, proszę bardzo. Już się nie nudzi. Gdzie popłynął? Do kolejnej. 4 samice ma póki co. Tylko że jeszcze młodziutkie. Także będą mieczyki tutaj. Coś mi się wydaje.
My zostajemy w Turcji.
Jeszcze trochę trzeba poczekać, bo jeszcze one młode są.
W Turcji jest nasz reporter który już teraz z nami.
No i tak się prezentuje to akwarium. No, mówię, jest bardzo fajnie.
Tych dramatycznych okolicznościach. Dzień dobry, Cyprianie.
Przynajmniej mi się podoba. Nie ma glonów.
Ratownicy walczą, walczą cały czas.
Woda jest klarowna, stabilnie jest.
O żywych mówię. Czy nadal jest szansa na to, aby odnaleźć żywych?
Ryby zdrowe. Mama karmi, tato leje nawozy i sypie.
Jest taka szansa, chociaż godzina im dalej od tego trzęsienia ziemi, tym ta szansa
I widzę, że wszystko gra. Tylko szkoda, że mi się tutaj krewetki nie utrzymują. Muszę znowu tu przywieźć krewetek na próbę wrzucić, ale to one zaraz znikną i nie będzie ich. Krewetki, ampularii też nie mam. Patrzcie, jaki samiec. Kawał szczura. A, uciekł.
Wydobywają się jakiekolwiek oznaki, głosy życia spod gruzów.
No.
I tak było dzisiaj o godzinie 5 rano.
Uciekł. Tam samiczka, mieczyka.
Mianowicie grupa mieszkańców
No to także tak, zmienniaczka ma samca tego, co miała, co już wiecie, który to. No plus jeszcze jeden mały zmienniak rośnie i jeszcze mniejszy. Także jest szansa, że będzie jakiś efektywniejszy samiec. Bo tutaj w Chełmie to tu w okolicy nikt nie ma zmienniaków na sprzedaż. Najbliżej to chyba, nawet w Lublinie chyba nikt nie ma, jak patrzyłem na OLX-ie.
Na miejsce przyjechali nasi ratownicy razem z psami ratowniczymi.
Trzeba by było chyba z Zamościa zamawiać. O, dobra, bo to już długi przegląd, rozgadałem się. Nie no, ale jest na co popatrzeć. Patrzcie, że naprawdę wszystko zdrowe.
Pies wskazał, że przebywa osoba żywa.
Ładnie lotos rośnie.
Próbujemy zrobić na tyle duży dostęp, aby ratownik mógł tam się dostać, zweryfikować,
To rotala, tak? Też takie solidne te liście, duże.
kolejne działania. Około 5 rano od lokalnej społeczności dostaliśmy informację,
Ludwigia, Alternatera.
głosy. Było to
Aż się czerwieni, mimo że to jest ta zielona, nie?
natomiast
No dużo światła tu dostaje.
jasne, że ktoś może przebywać, ale w tej głębszej części budynku.
No. I wszystko zdrowe.
I w tej chwili strażacy przedzierają się w głąb tego gruzowiska za tym, co wskazują psy, ponieważ od czasu do czasu pada tutaj komenda cisza, zaczyna się nasłuchiwanie.
I to mi się podoba. No i tak trzymać. Dobra. To by było chyba na tyle. No i tam nawet.
Jeżeli ktoś jest żywy pod tymi gruzami, nie odzywa się.
No super, super. Dobra, to dzięki za oglądanie, za uwagę i do następnego filmu. Cześć.
Psy.